Cześć, z tej strony Bibiszon i pokażę Wam dzisiaj, jak zajmować się psem. Zwierzęta też muszą pić i jeść, więc trzeba im codziennie zmieniać wodę i dawać im posiłek lub dwa, lub trzy w dniu. Trzeba również im dać posłanie. Wielkie takie posłanko, żeby pies mógł w nim spać, taki mały lub duży. No, jego rozmiaru dawajcie mu posłanie. Ważne również jest wypuszczanie zwierząt na dwór. Muszą tam poszaleć, pobiegać sobie. No i takie typu rzeczy. I na tym to kończymy, moi widzowie. I nie zapomnijcie zmieniać wody zwierzętom, wyprowadzać ich na spacer i nie kupujcie za małego posłania. Pa!